Cześć, cześć, cześć. Witajcie na kolejnym odcinku na kanale Hodowla Ozdobna. Chociaż za oknem śnieg, to dzisiaj mam dla Was małą niespodziankę, bardzo małą, ponieważ wykluły się pisklęta Silki Jedwabistej. Nagrywałem także odcinek, jak Silka wylęgała, teraz już są. Kwoka została zabrana, ponieważ zawsze im przeszkadzała w ogóle w życiu. <clears throat> Grzebała im, rozgrzebywała, w ogóle ich nie zabierała, nie sprawowała się jako matka, więc musiała być zabrana. <clears throat> Tutaj są małe. Będą... <clears throat> Ten jest taki jeden czarny. Znaczy nie jest taki dokładnie czarny. Zaraz go pokażę bliżej. Tak się właśnie prezentuje. Nie jest aż taki, nie jest taki brązowy. <clears throat> Będzie taki bardziej kuropatwiany niż czarny. No. Ma takie białe takie kreski, takie nie białe, ale takie białe kreski. No i takie jakby brzydkie kurczątko mi się wylęgło. Oczywiście nie brzydkie, ale po prostu <clears throat> takie nazwałem. Jeden tutaj jest taki najmniejszy. O, tutaj się chowa, o tu. Nie ty, nie ty. O ten, o. Tutaj jest ten taki, on jest taki najbardziej żółty z nich wszystkich, czyli będzie taki bardziej rudy, jak inne moje dorosłe silki. <clears throat> A tutaj są, reszta taka będzie raczej biała. Tutaj jeden jest taki szczególnie, taki bardziej pańtowy, mi się przypomina. Chodź tu mały, chodź. Chodź maluchu. Taki bardziej, o, pańtowy, bo czarny trochę, ale nie będzie taki prawdziwy pańt. <clears throat> Bo to nie, pańty mają po całym ciele różne szona, a ten ma tylko na szyi i trochę jeszcze na tym. <clears throat> Ale najbardziej właśnie mi się ten podoba, bo jest taki nietypowy, wszystkie takie białe, a ten jeden taki ciemny się wylęgł. On był najsłabszy, on by się nie wylęgł, trzeba mu było pomagać, wyciągać go z jajka, skorupkę mu trzeba było pomagać wykluwać, po prostu on już by nie wyszedł, był za słaby. <clears throat> Ale wyszedł, warto było mu pomagać. <clears throat> A tutaj są reszta takie bialutkie. Nie będą czyste białe. <clears throat> Przepraszam. Nie będą takie czyste białe, ponieważ nie są po białych rodzicach. Kogut jest taki bardziej biały, ale też nie, bo to jest taki <clears throat> red pile. O, ten jest taki jeden zadziora. One są właśnie takie zadziory, zaraz pokażę, chodź tu, no. O. Takie straszne zadziory. I właśnie chcę, żeby właśnie ten brązowy nie był kogutkiem, bo po prostu jest bardzo fajny, puchaty. No i chcę go sobie zrobić do hodowli. A ja sobie tylko kurki do hodowli, więc bardzo proszę, żeby to była kurka. <clears throat> Ale chociaż był najsłabszy, to teraz jest taki największy, ale raczej nie największy, tylko po prostu najbardziej puchaty. Najbardziej <clears throat> taki puszysty. Tak mogłem to nazwać. Mają taki puszek. O, tutaj sobie jedzą. Dwa maluchy. Temu gdzieś on tutaj jest. Musi być. O, tutaj jest. Tutaj jest gdzieś taki. O ten. On mu się trochę nóżki rozjeżdżają, ale przestają już mu się, więc wszystko jest dobrze. On będzie taki rudy bardziej niż biały. Taki o wiele bardziej jaśniejszy, bo zostawialiśmy bardzo takie białe kurki do hodowli, więc wszystkie były takie bardziej jasne, oprócz tego gatka jednego małego. <clears throat> Umiał już pić wody, na początku trzeba było ich uczyć, teraz już umiał pić. Same sobie podchodzą, kiedy chcą. Mam także takie fajne zdjęcie, mogę też wstawić na posta na YouTube. Jak sobie fajnie spały, bo tak się fajnie obkrążyły tutaj, tak tyłkami. Tak tyłkami, jak ten, i tak się obkrążyły i tyłkami tak spały sobie do lampy. <clears throat> A tutaj jeszcze je trochę ponagrywam. Jak sobie jedzą, jak sobie chodzą. Teraz przed chwilą spały, teraz sobie obudziłem. Oczywiście w dobrych zamiarach. Ten jest właśnie taki jeden, taki nie wiem, chyba on nie pójdzie do dalszej hodowli, bo ma strasznie taki, nie ma w ogóle tak prawie tego, tak nie jest bardzo puchaty, ale kto wie, może jednak zostanie i może jednak się ładny zrobił, o wiele bardziej, taki bardziej puszysty, bo na razie wszystkie takie są puszyste kuleczki, a ten nie. O, tutaj mam jednego takiego puszka. Najbardziej puchaty jest ze wszystkich. <clears throat> Już go puszczam, żeby po prostu wyszedł. No ale się świeci. <clears throat> Wiem, mam takie jakby tak zwane, teraz są moje małe przedszkole. Tak się prezentuje moje małe przedszkole, jest ich 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, tak 10. Jest maluchów. <clears throat> Jeden taki właśnie, jak mówiłem, brązowy. Wszystkie rude. Biało-rude. Jeden jest taki bardziej czarny. Ale tak właśnie się one prezentują. A więc to wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć.